Przemysł cztery zero, automatyzacja, robotyzacja w dzisiejszym świecie nie dadzą sobie rady bez sztucznej inteligencji. Ja bym powiedział jeszcze więcej, bez zmysłów. Człowiek ma wzrok, węch, dotyk. Roboty już zaczynają mieć dotyk, jak widzicie, AirSkin, tak? To jest też element dotyku. Natomiast wzrok, tym się zajmuje spółka ALNEA Vision Systems, A V S. Jest to spółka z grupy ALNEA. ALNEA w wyniku prac badawczo-rozwojowych wytworzyła produkt sztuczne oko, cyfrowe oko dla robota. O tym opowie Michał Brejnak, dyrektor sprzedaży spółki A V S. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam serdecznie. Michał Brejnak, A V S. Tak jak wspomniał Krzysztof, jesteśmy młodą spółką, która powstała w wyniku prac badawczo-rozwojowych. Celem naszym jest zaprezentowanie Państwu czegoś nowego na rynku, czego naszym zdaniem nie mieliście Państwo możliwości jeszcze obejrzenia i zapoznania się z takim podejściem do cyklu produkcyjnego. Zacznijmy od tego słowa klucz, czyli sztuczna inteligencja. Oczywiście w internecie można znaleźć bardzo dużo różnego rodzaju definicji z tym związanych. Natomiast tak po ludzku można powiedzieć, że to ma być maszyna, która jest mądra, ma nam pomagać na co dzień, ma mieć możliwość zastąpienia pewnych czynności, których realizujemy w ramach naszego cyklu produkcyjnego, a także poprawić ich jakość. Biorąc pod uwagę zmiany, jakie przyniósł nam rok dwa tysiące dwudziesty, mamy duży problem w rzeczywistości z produkcją, z utrzymaniem jakości tej produkcji oraz stałości produkcji pod względem pracy zmianowej. Oczywiście jest to też związane z zachowaniem odległości, także wprowadzenie tego typu rozwiązań, które będą w sposób automatyczny przezbrajały się do naszego cyklu produkcyjnego i pozwalały na zmianę i zachowanie przy tym jakości, to jest coś, co powinno nam przyświecać jako kierunek do zmian. Na pewno Państwo korzystaje z, korzystacie z różnego rodzaju typu produktów, które możemy nazwać produktami inteligentnymi. Są to różnego rodzaju smartwatche, sprzęty gospodarstwa domowego. Bardzo dużo osób z nas korzysta z automatycznych odkurzaczy domowych, które o konkretnej godzinie rozpoczynają sprzątanie, realizują za nas te zadania.
Jest to pierwszy krok tych urządzeń w rzeczywistości do czegoś, co możemy nazwać sztuczną inteligencją, ze względu na to, że bardzo często to są produkty i systemy informatyczne, które są ściśle zaprogramowane dla konkretnej funkcji. Natomiast nie wyjdą nigdy poza ramę pewną, która została im określona. Dzisiaj mieliśmy tutaj przyjemność rozmowy z jednym z kolegów a propos właśnie takich chatbotów. Jak zadamy takiemu chatbotowi niewygodne pytanie, to raczej nie uzyskamy nigdy odpowiedzi, która będzie nas satysfakcjonowała, dlatego że algorytm pewien, który znajduje się w tych chatbotach, jest ograniczony, no i odpowiada nam tylko na stricte założone pytania. Jeżeli sobie nie radzi, wtedy następuje powiedzmy jakieś przełączenie do konsultanta, dopiero do, do człowieka, z którym możemy porozmawiać. Jak zostało tu już nieraz dzisiaj wspomniane, weszliśmy w fazę tak zwaną przemysłu cztery zero, którą, tak jak Państwo sami wiecie, ciężko nazwać, żeby każdy z naszych przedsiębiorstw już był w tej fazie cztery zero. Bardzo często jesteśmy na poziomie dwa i pół, a nawet, nawet niżej, ale coraz częściej dosięgamy trójki. Jest to związane oczywiście z procesami automatyzacji, które realizujemy na, na zasadzie prostych procesów typu pick and place, typu zastąpienia pewnych powtarzalnych czynności dla operatora. Natomiast dalej pozostawiamy duży margines zatrzymań i błędów w zakresie takim, jak wspomniał kolega tutaj ze Szmalca, w postaci przezbrojeń. Czyli marnujemy czas na zmianę cyklu produkcyjnego, zamiast szukać rozwiązań, które pozwolą nam na dostosowanie tego cyklu produkcyjnego do zmiennej jakości naszej produkcji. Na pewno myśląc o sztucznej inteligencji, Państwo mieli możliwość już zapoznania się z produktami typu wózki mobilne, roboty mobilne, które też tutaj jeden gdzieś podróżuje. Jak Państwo będą u nas na hali, też będzie można zobaczyć taki jeden robot mobilny, który można dotknąć, zobaczyć, jak wygląda, jakie on ma funkcjonalności. Koledzy z firmy Balluff też opowiadali i w ich samochodzie demonstracyjnym będzie można zobaczyć elementy związane z monitorowaniem efektywności naszego wyposażenia, to co było też powiedziane w postaci tak szeroko rozumianej paszportyzacji naszych narzędzi. Oraz identyfikacja, czyli identyfikacja ludzi w postaci różnego rodzaju plakietek, takich jakie dzisiaj mamy ze sobą, oraz identyfikacja produktów w postaci kodów Q R oraz czytników dwa D, jeden D, które mamy na naszej produkcji wraz z czytnikami R F I D.
Czy zawsze zmiana produkcji i offsetowanie produkcji pod nowy produkt będzie musiała wiązać się z zatrzymaniem? W naszej ocenie nie. Stąd właśnie pomysł na produkt, który pokazujemy, będziemy pokazywać Państwu zarówno tutaj na prezentacji, jak i u nas na hali. Będzie widać możliwość na stoisku pokazowym, jak robot jest w stanie zmienić swój cykl produkcyjny i wykonywać jednym narzędziem kilka czynności dla różnego typu produktów. Przygotowaliśmy tutaj takie krótkie porównanie, jak to wygląda aktualnie i jak może to wyglądać przy zastosowaniu systemów takich jak nasz, czyli systemu HORUS, który ma w sobie zaszytą sztuczną inteligencję w postaci algorytmów, która jest, ma możliwość rozbudowy do każdego produktu, który posiadamy u siebie w fabryce. Przede wszystkim systemy, które mają znamiona sztucznej inteligencji, dają nam możliwość automatycznego pozycjonowania, gdyż to jest największa bolączka naszych czasów, jeżeli chodzi o produkcję i automatyzację produkcji. Produkt zawsze musi być podany w ten sam sposób, idealnie ułożony, zawsze w tej samej orientacji. Jeżeli byśmy sobie to odwrócili do góry nogami, to dostajemy coś, co będziemy Wam prezentować, czyli właśnie sztuczną inteligencję w postaci naszego systemu wizyjnego. System wizyjny ma też możliwość porównywania tego, co dostajemy, od razu z bazą danych, czyli z bazą danych wyjściowych i sprawdzania tolerancji produktu, który ma, ma brać udział w realizacji naszej produkcji. Jeżeli produkt nie spełnia norm jakościowych, może być przez manipulator czy też ramię robotyczne odrzucone na stos do identyfikacji, jak również wyciągnięcia być może konsekwencji w stosunku do naszego poddostawcy, który dostarcza nam komponenty, że one nie spełniają norm, które są założone przy podpisywaniu takiej umowy. Wszyscy Państwo znają też narzędzia typu C N C, gdzie są magazynki automatycznie wy-, wymieniające narzędzie, które powinno być dostosowane do danego cyklu produkcyjnego. Także takie narzędzie i taki magazynek narzędzi możemy bardzo prosto zintegrować z systemem, który powie, że aktualnie mamy do dyspozycji produkt typu A i dla tego typu produktu typu A potrzebuję narzędzia o takiej i takich parametrach i automatycznie wymienić go na ramieniu robota. Już nieraz dzisiaj Państwo widzieli też wśród kolegów, którzy pokazywali systemy, które są typu takiego clip, że wymiana narzędzia następuje na zasadzie bardzo, bardzo szybkiej podmiany.
Dzięki zastosowaniu takich systemów sztucznej inteligencji dostają też Państwo możliwość rozbudowy swojego, swoich produktów oraz korzystania z aplikacji dla każdego typu produktów. To nie jest baza zamknięta. Baza jest otwarta, zawsze możemy dodać nowy produkt, wymyślić dla niego tolerancję, a nawet jeżeli nie posiadamy produktu wzorcowego, który byłby w postaci jakiegoś modelu trzy D, to system pozwala na to, aby zeskanować produkt rzeczywiście, rzeczywisty, który dostaliśmy aktualnie i zapisać go jako model bazowy i dla niego określić swego rodzaju tolerancję. Dwa takie przykłady z wdrożeń z, na, prze, na przełomie ostatniego roku, co udało nam się zrealizować. Jeden z przykładów to jest zakład produkcyjny hmm, związany z elektroniką. Jest to klient czeski, gdzie mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju wariacjami produktów. Normalnym cyklem produkcyjnym jest to, że produkt był zmieniany ze względu na to, jaki typ produktu jest realizowany. Jakbyśmy połączyli te możliwe funkcjonalności ze sobą, łącznie operator mógł produkować w ramach jednego narzędzia szesnaście typów produktów. Jeżeli byśmy wzięli pod uwagę, że za każdym razem musimy zmieniać offsety, zmieniać jakieś magazyny z produktami, będzie to generowało nam również duże czasy zatrzymań, jak też brak miejsc na hali, gdzie musimy te magazyny przytrzymywać. To również zajmuje nam przestrzeń. Przy zastosowaniu naszego systemu Oka dla robota mamy możliwość identyfikacji z punktu magazynowego produktu i określenia, jaki to jest typ produktu. Tu jest taki rzut pokazujący widok trzy D, czyli to, co robot zobaczył dzięki temu, że zastosowaliśmy system HORUS. Czyli mamy dużą dokładność i, i zbudowaną chmurę punktów do tego, żeby dać robotowi współrzędne, gdzie powinien pojechać i jakie narzędzie zastosować, które ma aktualnie na sobie. Widzimy na filmie, jak wyglądają takie typowe magazyny typu rack dla produktów z serii produktów elektronicznych. I robot za pomocą skanowania wybiera produkt, od razu wie, który to produkt pobiera i jakie parametry wziąć pod uwagę, żeby ten produkt bezpiecznie wyjąć z magazynu, jak również wprowadzić go do dalszego obiegu, wymieniając dane z dwoma pozostałymi robotami, które dostają informacje o produkcie, czyli wiedzą, jak wkręcić, oraz drugi robot, jak, drugi robot jak dokonać proces lutowania.
E, Cały system to jest ta mała czarna skrzynka na tym największym robocie magazynowym. Tam jest ukryty cały core wszystkiego, cały mózg razem z systemem wizyjnym. I to dzięki temu dostajemy tak naprawdę elastyczne narzędzie już na ramieniu robota. Czyli nie musimy martwić się o podwieszenie systemów wizyjnych gdzieś od góry, zapewnienie im odpowiedniego doświetlenia i oświetlenia, dlatego że system jest na te wszystkie elementy odporny. Drugi przykład z rynku polskiego. Tutaj mieliśmy ciekawe zadanie do realizacji związane z tym, że proces odpowiadał za nitowanie haka podrynnowego z taką blaszką, którą używamy przy budowie domów do systemów rynnowych. Oczywiście wariacji tych produktów jest mnóstwo. Mamy trzy typy długości, trzy typy średnicy, trzydzieści sześć kolorów. No i biorąc pod uwagę, jak rynek się zmienia, to na pewno nie jest koniec tego typu produktu. On będzie rozwijał się i zmieniał. Produkty przychodzą w skrzyniopaletach pomalowane, dotykają siebie, nie mają zbyt dużej przestrzeni do takiej, żeby można było ją posegregować. W związku z tym zaprogramowaliśmy robota i zbudowaliśmy na nim również nasz system HORUS. Tutaj widać, jak wygląda proces analizy, czyli po zeskanowaniu produktów na danej warstwie robot dostaje wyliczenia z algorytmu, który produkt gdzie leży, jak powinien do niego podejść i wskazuje mu punkt pobrania, który będzie dla niego optymalny. Jak Państwo zwrócą uwagę, oczywiście te produkty dotykały się, także podczas pobrania pierwszego produktu każdy kolejny również się rusza. Także nie można zrobić jednego zdjęcia czy jednego skanu, jednego pomiaru, tylko trzeba robić to w cyklu produkcyjnym w szybki sposób, na bieżąco. Aby robot sobie mógł z tym poradzić, robi szybki strzał w postaci liniowej, pobiera hak ze skrzyniopalety. Kolejny pobiera hak ze skrzyniopalety. Cały cykl trwa samego skanowania już w momencie, kiedy zoffsetujemy robota w stosunku do skrzyniopalety i skrzyniopalety w przestrzeni w okolicach półtorej do dwóch sekund. Także bardzo szybkie wyszukanie czegoś, co może generować nam problem taki, że gdybyśmy chcieli podejść do procesu automatyzacji w istniejący sposób, to musimy postawić człowieka, który powyciąga nam to ze skrzyniopalety, poukłada idealnie w jakąś, w jakąś strukturę i dzięki temu to będzie pobierane automatycznie przez ramię jakieś, czy też ramię robota. Tutaj wyeliminowaliśmy ten krok i człowiek, który całą zmianę pobierał te elementy, nitował to razem z blaszkami, w tym momencie obsługuje trzy inne urządzenia podczas pracy tego, tej linii. Także mamy dużą optymalizację oraz zwiększenie efektywności pracy naszego człowieka. Taki krótki filmik, który pokazuje też trochę innych aplikacji, które udało nam się w międzyczasie przetestować. Jak Państwo będą na hali, to one też będzie gdzieś tam widoczne na telewizorach, na tablicach multimedialnych, pokazujący oprócz tych procesów, które tutaj realizowaliśmy, testy, które rozpoczęliśmy albo jesteśmy w trakcie. Proces, ten, który na przykład teraz jest widoczny, trwa w okolicy poniżej jednej sekundy, żeby zbudować chmurę punktów rynny, która istnieje również na rynku budownictwem. Będą Państwo mieli dostęp do tego typu ekranu razem ze stanowiskiem pokazowym, żeby samemu zobaczyć, jak łatwo i szybko można zmienić scenariusz nawet w trybie ręcznym, wybierając zaprojektowaną już algorytmikę w systemie komputerowym, w systemie I T tego naszego systemu. To jest jakby pierwsze nasze dziecko, które będziemy, które realizujemy i które w ten sposób pracuje. Natomiast to nie będzie nasze jakby ostatnie wdrożenie i nie będzie to nasz ostatni system. Aktualnie można powiedzieć, że HORUS daje nam przede wszystkim krótkie czasy cyklu. Mamy pozycjonowanie robota, mamy kontrolę jakości. To, co jest ważne przy zakupie różnego rodzaju systemów informatycznych, systemów automatycznych, mamy otwartą bibliotekę i możliwość dodawania tam swoich modeli, czyli nie jesteśmy zamknięci na rozwój, co też wiąże się z pewnego rodzaju inwestycją. Nie będzie tak, że za rok chcemy wprowadzić nowy produkt, to musimy zapłacić za dostęp do biblioteki po to, żeby można rozwijać się. Dostajecie Państwo to w pakiecie i możecie bez problemu z tego korzystać. Jak widać, urządzenie nie jest duże, ma wbudowane w sobie sensor, laser, no i to jest najważniejsze, czyli ta płytka komputerowa. Mamy swojego takiego nadwornego elektronika, który siedzi i na co dzień wymyśla update'y tego wszystkiego, aby to się nam dalej rozwijało. Tak jak wspomniałem, HORUS to nie koniec. Aktualnie jesteśmy na etapie rozbudowy tego systemu. Kolejnym produktem będzie produkt, który nazwaliśmy Helios. W ramach tego samego urządzenia będzie zintegrowana kamera dwa D, czyli dodatkowo mamy możliwość oprócz zapozycjonowania jeszcze szczytania kodów odpowiednich produktów, które do nas przychodzą, bo jest to jedna z najczęstszych form oznaczenia produktu i weryfikacji tego, czy powinien brać udział w produkcie. Zwiększamy prędkość przetwarzania. Dzięki zmianie systemowej będziemy mieli praktycznie trzy-czterokrotnie szybszy proces przeliczania danych, czyli jesteśmy w stanie jeszcze zwiększyć prędkość tego, co realizujemy na dzień dzisiejszy.
Wchodzimy w rozwiązanie mm, zasilania Profinet, czyli standardu, który również staramy się używać w naszych liniach, które budujemy dla naszych klientów i, i standardu tego, tej, tej wymiany danych. No i zwiększamy prędkość przesyłu tych informacji do komputerów, do jakichś innych systemów zewnętrznych, które mogą analizować dla nas dane i przetwarzać je w chmurze, przede wszystkim w postaci fajnych, ciekawych wykresów dla tych osób, których musimy raportować, czyli dla zarządu. Czym ciekawsze wykresy i bardziej kolorowe, jak wszystkie będą na zielone, tym jeszcze lepiej dla nas. No i oczywiście kolejne produkty mamy też już gdzieś na tapecie. Są, znajdują się one już w naszym dziale badawczo-rozwojowym. Rozpoczynaliśmy tutaj już rozmowę z jednym z dostawców źródeł do spawania, aby nasz system był też systemem śledzącym proces spawania i na bieżąco korygował ten proces w locie. Także to jest też kolejny kierunek, w którym będziemy się rozwijać. Jeżeli Państwo mieli jakieś pytania, zapraszam do kuluarów, do dyskusji. Jeżeli będzie taka potrzeba, oczywiście możemy przeprowadzić testy na Waszym produkcie, pokazać, jak to wygląda, co możemy uzyskać, jakie, o jakich czasach możemy rozważać, no i co się z tym wiąże, jak możemy rozpocząć ze sobą współpracę. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.